Cześć kochani, z tej strony Ania Sośnierz. Dzisiaj zaczynamy kolejną serię, bo wymyśliłam sobie nowy projekt, który będę realizować. Będzie się nazywał Miej odVege i ten projekt już wcześniej był u mnie na stronie Spektrum Rozwoju, a teraz go troszeczkę zmienię. Dlaczego? Dlatego, że dużo się zmieniło w moim życiu. Mamy teraz nowy 2013 rok, ja już nie pracuję w dawnej pracy. Kochałam tą pracę, bardzo byłam z niej zadowolona, ale czas na coś innego. I co wam mogę powiedzieć? Opowiem wam historię mojej znajomej, która po kilku spotkaniach ze mną powiedziała, że tak ją zainspirowałam, że zrzuciła teraz 13 kg, jest na wege diecie, biega, będzie biegła ze mną maraton już w tym roku w Warszawie. Zmienia swoje życie po prostu fantastycznie, zmienia swoją pracę, zmieniła. Do tego cały czas pracuje nad sobą, jest bardzo fajną i pozytywną osobą, także jestem z tego niezwykle dumna i bardzo jej za to dziękuję i ona dla mnie też jest olbrzymią inspiracją. I co teraz? I teraz chcę właśnie zająć się indywidualnym coachingiem, doradztwem zdrowego stylu życia, rozwoju i też jeszcze NLP, bo w tym znam się najlepiej, mam na to uprawnienia. Także kochani, będę teraz dużo więcej tych filmików kręcić. Będę w nich opowiadać o diecie, ćwiczeniach, o ćwiczeniach rozwojowych, o jakichś nowinkach ze świata, o moich różnych ciekawych i mniej ciekawych przemyśleniach. Także to wszystko będzie też dla Was. Będę się starać, żeby one były jak najczęściej zamieszczane te filmiki, być może nawet codziennie. A mam mnóstwo na to siły i energii, także będę to robić. I co kochani, jeżeli chcecie, to zapraszam do komentowania, czy lajkowania, czy o zadawania mi pytań. To będzie dla mnie fantastyczne, bo wtedy najwięcej się człowiek uczy, gdy może odpowiadać na pytania z innymi współgrać. I oprócz tego, jeżeli macie ochotę, by indywidualnie zająć się tobą, by powiedzieć ci właśnie, jak ćwiczyć, jakie zmiany zrobić, jak się do tego wszystkiego zająć, jak się rozwijać, to jest taka możliwość, bo wygląda to tak, że można się ze mną umówić albo to e-mailowo mogę doradzać. Później jest spotkanie na Skype'ie, czyli nie ograniczają nas żadne miejsca, w których mieszkasz. A powiem Ci więcej, że pracuję z ludźmi, którzy mieszkają na całym świecie, także jest to fantastyczne narzędzie. Kolejną rzeczy jest spotkanie, ale to już czy w Warszawie przede wszystkim, bo tu teraz mieszkam, i wyjście razem na trening, wyjście razem na spacer, wyjście razem na kawę, czy gdzie masz ochotę, czy spotkanie się po prostu i zorientowanie i skupienie tylko i wyłącznie na tobie i na tym, co chcesz zmienić, czy też już rzecz, której jeszcze w Polsce nie ma, czyli wyjazdowe spotkania, przyjeżdżam do ciebie na ile dni się umówimy i chodzimy razem na treningi, ustalam ci treningi, pokazuję, jak to robić, jak jeść, idę z tobą na zakupy i po prostu spędzam z tobą dużo czasu i pracuję po prostu totalnie, maksymalnie.
I takie rzeczy właśnie będziemy razem robić. Oprócz tego jeszcze wykłady i warsztaty. O tym też już dużo, dużo więcej niedługo. Tak samo we wtorki audycja Spektrum Rozwoju w Radiu na Fali. I to są właśnie takie rzeczy, które się dzieją. I co? Przede wszystkim opieram się na diecie warzywnej i owocowej, czyli przede wszystkim jemy to, co jest dla nas najzdrowsze i najlepsze. Przy okazji jeszcze nie krzywdząc zwierząt i będąc dobrym dla całego naszego świata i przyrody. Także kochani, dużo się dzieje, dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Zapraszam ciepło i serdecznie do komentowania, do pisania, jakie macie uwagi. No i co, go Veg i teraz będzie coś ciekawego, czyli będzie nowe pożegnanie. Czyli będę już mówić teraz do zobaczenia, twój coach Ania. Pa kochani, wszystkiego dobrego życzę.